Trudy sezonu udały się wam odczuć. Ten sezon na pewno nie należał do łatwych, zwieńczony czwartym miejscem, niedosyt mały pozostał.
No na pewno wiadomo, że nikt nie lubi być na tym czwartym miejscu, e, chociaż była już, był już moment, gdzie każdy nas spisywał na siódme, ósme, to e, patrząc z tej perspektywy, to czwarte e, miejsce jest nawet w porządku, chociaż wiadomo, że nie po to wychodziłyśmy i walczyłyśmy w tych meczach po tym bardzo, bardzo ciężkim dla nas sezonie, e, w którym było naprawdę wiele różnego rodzaju zmian, wiele nerwów i wszystkiego naraz tak naprawdę. I chciałyśmy chociaż zakończyć naprawdę ten ciężki sezon medalem, niestety nie udało się.
Można powiedzieć, że w tym sezonie z Atomem w rywalizacji jest jeden do jednego, bo dla nas superpuchar, dla nich brązowy medal.
No tak, no <laughs> tak naprawdę myślę, że każda z nas wolałaby ten medal niż superpuchar. Um, taka jest prawda, że no właśnie początek sezonu zagrałyśmy super, wyjechałyśmy do Stanów, grałyśmy tam mecz za meczem, wygrywałyśmy sporo, sezon przygotowawczy, turnieje, wygrywałyśmy jeszcze chyba pierwszy mecz czy dwa nawet w lidze, a później po prostu wszystko stanęło i nasze mecze, nasze, nasza gra wyglądała coraz gorzej. Jeszcze do tego doszło, dołączyły kontuzje kolejne, Kasia nie miała zmiany przez cały sezon, także no, no sporo, sporo różnych rzeczy się działo w tym sezonie.
Tak jak pani powiedziała, w lidze potem złapałyście od razu, może nie od razu, ale złapałyście ten rytm, no ale potem w playoffach od półfinału Chemikiem grałyście dobrze, a tutaj o trzecie miejsce już, już słabiej.
No dokładnie, no <laughs> ciężko, ciężko powiedzieć, dlaczego tak było. Na pewno, na pewno chciałyśmy to zrobić i mówiłyśmy szczególnie tutaj dla naszej publiczności. Mecze w Sopocie nam nie wyszły, nie ma co ukrywać i strasznie chciałyśmy tutaj odwrócić rywalizację i odpłacić się e, Sopotowi za zeszły rok. Tak naprawdę to miałyśmy cały czas z tyłu głowy i szczerze wierzyłyśmy, że to się uda zrobić. Niestety nie udało się.
W tej rywalizacji przegrywałyście już zero do dwóch. Pierwszy set dzisiaj był w waszym wykonaniu bardzo dobry, ale potem coś stanęło.
No dokładnie, no Sopot zagrywał bardzo dobrze, my za to miałyśmy odrzucić zagrywką, nie udało się, bo naprawdę one bardzo dobrze sobie przyjmowały. Do tego my jeszcze popełniałyśmy nasze błędy, które są zmorą w tym sezonie. No i tak łatwo mówić, żeby tych błędów nie robić, robimy wszystko na treningach, żeby ich nie robić, ale jakoś się cały czas nam przytrafiają i no i to jest taka nasza zmora tak naprawdę przez cały sezon.
Dziękuję bardzo.
Dzięki.